Instal Kraków S.A., wchodząc na rynek deweloperski, wyznaczył nowe standardy. Jako jeden z pierwszych podjął strategiczną decyzję o rozpoczęciu sprzedaży mieszkań nie jak ówcześnie bywało na etapie dziury w ziemi, ale dopiero po zakończeniu budowy. Dał więc klientom możliwość oglądania gotowych mieszkań. Inwestycje deweloperskie Instalu nigdy nie były obciążane hipoteką, lecz finansowano je ze środków własnych. To był kolejny atut budujący wiarygodność firmy. Pierwszą inwestycją deweloperską w 2008 roku było osiedle Śliczna, usytuowane w sąsiedztwie Parku Lotników Polskich i Muzeum Lotnictwa. Wygodny i funkcjonalny układ osiedla, ładne mieszkania, zielone tereny rekreacyjne i bliskość centrum miasta spowodowały, że Śliczna szybko zdobyła uznanie nowych mieszkańców. Kilka lat później, nieopodal osiedla Śliczna, powstała inwestycja przy Alei Jana Pawła II. Mimo że obok ruchliwej arterii łączącej centrum Krakowa z Nową Hutą, inwestor zadbał o to, by mieszkańcy mogli cieszyć się ciszą i spokojem. Lokale mieszkalne zostały usytuowane wysoko nad ulicą, a od strony północnej zaprojektował przeszkloną galerię będącą naturalnym akustycznym buforem. Z uwagi na bliskość wyższych uczelni Akademii Wychowania Fizycznego i Politechniki Krakowskiej, a także proponując mieszkania o średnim i małym metrażu, inwestycja ta jest dobrą propozycją dla ludzi młodych, którzy szukają dla siebie pierwszego M.